Szybko to ogarniemy. Wszyscy to robią, na filmikach wygląda to banalnie i zawsze zderzamy się z rzeczywistością i nie jest to wcale takie proste. Dzień dobry moi drodzy. W dzisiejszym filmie zabieramy się za montaż płyt karton gips na sufitach. Dokładnie jak to zrobimy, jakich narzędzi będziemy używać, opowiemy Wam w dzisiejszym filmie, więc jeżeli tematyka Was interesuje, to zapraszam na film. Tak to wygląda na ten moment. Tutaj łazieneczka ma już płyty karton gips, ma też otwory pod oświetlenie, pod wentylację. Jest już tam naciągnięta masa z fizeliną. I na korytarzu mamy przykręcone na razie tylko dwie płyty. Kuchnię sobie zostawiamy na ostatni etap, jak już się wprawimy w to w łazience, w przedpokoju, ponieważ tutaj będzie jednak najczęściej oglądany ten sufit, będzie narażony na to światło zewnętrzne, więc na razie się uczymy na przykładzie łazienki pierwszej, później korytarza, żeby tutaj, mam nadzieję, w ostateczności wyszło to super w kuchni. W łazience no dosyć było ciężko to ogarnąć. Tam jest dosyć mała przestrzeń, bo tam jest bodajże 2,20 może na 1,70 m, coś takiego, więc tam weszły tylko dwie płyty. Dosyć ciężko było to tam podnosić, pomimo tam delikatnych luzów pozostawionych. Ale udało się, przykręcone są, naciągnięta jest ta fizelina na środku i na obrzeżach. Zamówiłam taką fizelinę najzwyklejszą. Wiem, że są jeszcze inne opcje, jest też papier, są jakieś siatki. Nie wiem, ja naoglądałam się filmów, w których pokazywali, że ta fizelina jest ok do tych łączeń. Zamówiłam też takie narzędzie do frezowania krawędzi, żeby nie walczyć nożykiem, tylko tym tak bezpośrednio przecinać i na razie działa fajnie. Takie narzędzie do wyrównywania tych krawędzi. Mam tutaj też grunt i mam taśmę ślizgową. To jest taśma ślizgowa, którą naklejam sobie na granicy sufitu, czyli karton gipsów z ścianami, które u nas są już pokryte tynkiem cementowo-wapiennym. I zamówiłam najpierw taką taśmę.
żeby przyszło mi to szybko. Natomiast z ciekawości sobie zamówiłam później taką dedykowaną Rigipsa taśmę i na ten moment mam wrażenie, że to jest to samo. Już nie pamiętam, jaka jest różnica cenowa. Obstawiam, że na pewno to będzie droższe, ale działa to tak samo. Tak samo się trzyma tej ściany i myślałam, że to będzie jednak coś, nie wiem, jakaś technologia inna. <laughs> Nie wiem, jakoś tak sobie to wyobrażałam, ale na koniec Wam dam znać, czy faktycznie jest sens kupować te dedykowane, czy taka zwykła taśma może być. Ona po prostu ma być pokryta klejem z jednej strony, a z drugiej strony ma być śliska i one są tak samo śliskie, więc zobaczymy. W poprzednich filmach z serii sufitów podwieszanych pokazywaliśmy Wam, jak robiliśmy całą konstrukcję, więc to możecie sobie zobaczyć w poprzednich filmach. Dzisiaj już będziemy tylko kręcić karton gipsy i naciągać je masą szpachlową. Natomiast wcześniej bardzo istotne jest to, żeby rozprowadzić elektrykę, żeby mieć już rozprowadzone przewody od oświetlenia w suficie. I ja tu sobie robiłam projekty, wymyślałam to sobie dużo, dużo wcześniej, żeby mieć to zrobione tak, jak powinno być, czyli na przykład w kuchni, żeby oświetlenie było nad stołem roboczym, żeby stojąc przy blacie nie było tak, że z tyłu mam oświetlenie i po prostu będzie padał cień. Na przykład, żeby było oświetlenie nad wyspą, żeby w łazience oświetlenie nie wychodziło bezpośrednio nad kabiną prysznicową, a za to nad kabiną prysznicową, żeby był otwór pod wentylację. Więc no, to jest trochę rzeczy, które trzeba sobie zaplanować wcześniej. Tak samo oświetlenie na korytarzu. Czy będzie jakieś oświetlenie z czujką, które będzie się włączało automatycznie, jak wejdziemy na przykład wieczorem do domu, żeby nie trzeba było szukać po omacku włącznika światła. Więc taki mamy też przewidziany jeden punkcik, który będzie nam po prostu trochę doświetlał korytarz. Reszta jest na przykład zaplanowana w ten sposób, że są włączniki te krzyżowe, czyli w jednym miejscu możemy przy drzwiach włączyć albo zgasić światło i później już wchodząc do salonu możemy włączyć albo zgasić to światło. Więc te kombinacje bardzo są istotne, żeby sobie to rozplanować, to oświetlenie i rozprowadzić te przewody przed przykręceniem płyt karton gipsowych. Jeżeli nie macie jeszcze rozplanowanego oświetlenia na zasadzie tu będzie osłonka taka w suficie bezpośrednio, która ma średnicę, nie wiem, 70 mm albo ma 85 mm, no to istotne jest to, żeby chociaż sobie nawiercić otwór, przez który przełożycie ten przewód, a później docelowo już sobie te otwory przygotujecie. Ja już mam kupione do łazienki właśnie osłonki, które są z IP65 bodajże, czyli takie odporne na wodę i one są do stosowania w łazienkach.
Więc już mogłam docelowo te otwory przygotować. Tak samo mamy kupione już oświetlenie do przedpokoju. Tam wybieraliśmy trochę większą średnicę, już nie ma tego IP65, ale za to jest trochę ruchoma ta głowica, czyli będzie można na przykład sobie zrobić oświetlenie bardziej skierowane na szafę, żeby lepiej było widać, co jest w środku. Mamy też taki podnośnik do płyt kartongipsowych. Myślę, że to jest bardzo duże ułatwienie przy takiej robocie, bo te płyty są naprawdę ciężkie. My mamy płyty 12,5 mm i one naprawdę swoje ważą i są też dosyć duże, bo jest 1,20 m na 2 metry. Więc to jest dosyć spora płyta, jeżeli chodzi o noszenie je dla jednej osoby, a na pewno nie da się tego zamontować pod sufitem samodzielnie, trzymając płytę i jeszcze przykręcając ją, więc takie urządzenie jest bardzo, ale to bardzo pomocne przy montowaniu płyt kartongipsowych. Można to sobie pochylić, żeby nałożyć płytę i po prostu podnieść później do góry, dokładnie w miejsce, w którym potrzebujecie tą płytę przykręcić. Chyba nie powiedziałam Wam, po co w ogóle się używa tej taśmy ślizgowej. To ma być po prostu dylatacja, czyli miejsce odcięcia między naszym sufitem z kartongipsów a ścianą i będzie to po prostu takie oddzielenie, które jest dosłownie bardzo, bardzo cieniuteńkie, ale dzięki temu, że jest śliskie, to masa, którą nałożymy na sufit i też fizelina, która będzie naciągnięta na sufit w miejscu właśnie tego łączenia ze ścianą, będą oddzielone od ściany właśnie taką cieniuteńką taśmą. Czyli w momencie, jeżeli będzie nam pracował ten sufit, będzie się podnosił, unosił, będą to naprawdę minimalne ruchy, ale zawsze mogą one się pojawić, to wtedy pojawia się pęknięcie i chcemy, żeby to pęknięcie było jak najmniejsze, albo żeby najlepiej go w ogóle nie było. Dlatego nakładamy sobie właśnie tą taśmę ślizgową przed przykręceniem płyt karton gipsowych.
Mam wrażenie, że przy każdej robocie, którą zaczynamy, na początku jest tak, szybko to ogarniemy, łatwe to będzie. Wszyscy to robią, na filmikach wygląda to banalnie. I zawsze zderzamy się z rzeczywistością i nie jest to wcale takie proste. No niestety, z tymi płytami karton gips jest tak. Są cholernie ciężkie. Ten podnośnik działa raz, raz nie działa i mam za każdym razem takiego stresa, że mi to spadnie na głowę, że masakra. To po prostu chodzi, jakby już nie chciało chodzić i już chętnie by poleżało i nie <laughs> pracowało. Jest to pożyczone narzędzie, które już trochę podziałało, więc no nic, musimy sobie po prostu z nim poradzić. Nie będziemy kupować nowego, bo jest to koszt tam kilkuset złotych. Trzecia rzecz, wkręcanie tych wkrętów. Nasze profile są te grubsze, czyli te 0,6. Standardowo się robi na 0,5 mm. I naprawdę ja czuję, że ja się przy tym męczę. To wkręcanie i próbowanie przekręcenia tej płyty karton gips jest męczące i no nie ma co się tu oszukiwać, że po prostu no, wysiłek przy tym jest niemały. I czwarta rzecz, nigdy w życiu nie szpachlowałam, nie miałam z tym do czynienia, więc no wygląda to tak banalnie na tych wszystkich filmikach, jak oni sobie to tam zaciągają, a realistycznie jest tak, że raz mi wyjdzie lepiej, raz mi wyjdzie gorzej i tak. No właśnie. Na szczęście mam nadzieję, że się wprawię, zanim zrobimy kuchnię, bo ten przedpokój i tą łazienkę to myślę, że przeżyjemy, jak jakieś będą nierówności, chociaż oczywiście fajnie by było, jakby to było wszystko zrobione super i równiuteńko. Tak na ten moment prezentuje się sufit w przedpokoju. Przykręcone są już wszystkie płyty. Prawie wszystkie otwory są już też zaszpachlowane. Tutaj to łączenie nieoryginalne jest już zaszpachlowane i robiłam to w ten sposób, że najpierw szła pierwsza warstwa, później czekałam 10-15 minut, nakładałam delikatną drugą warstwę i wtapiałam w to fizelinę. Podpatrzyłam na jakimś tam kanale, że podobno tą fizelinę warto jest namoczyć ten dzień wcześniej przed robotą, żeby ona była jednak wilgotna. Oczywiście jak zaczynamy pracować, to trzeba ją odsączyć, żeby tam się z niej nie lało, natomiast żeby ona była wilgotna. Tłumaczono to w ten sposób, że ona po prostu się lepiej wtapia w tą masę szpachlową i lepiej się łączy, więc tak robię. Nie będę robiła żadnych testów, że jedną zrobię zmoczoną, drugą niezmoczoną i później będziemy sobie patrzeć w przyszłości, czy nam pęka, czy nie pęka, czy odchodzi, czy nie odchodzi. Nie wiem, jaki mógł być rezultat, więc robię tak, jak inni mówią. Wiem, że też nie wszyscy tak robią, więc możecie dać znać, z której wy jesteście grupy, czy Moczycie czy nie moczycie tą fizelinę. Ja postanowiłam, że będę ją moczyć. Przygotowałam już sobie też otwory pod oświetlenie. Oczywiście wcześniej musiałam przygotować przewody. I tutaj pomysł jest taki, że tutaj będą trzy lampki, które będą takie w suficie schowane, czyli będą tylko takie osłonki i one będą miały takie delikatne światło kierunkowe na naszą szafę, która jest po tej stronie, żeby ją doświetlić, jak będziemy otwierać szafę. I te same lampki miały być tutaj, czyli jeszcze raz, dwa, trzy i cztery. Tutaj miały być te same lampki, ale oczywiście jak to już u nas nieraz było, u nas się wszystko na bieżąco zmienia i ja sobie podpatrzyłam na jakiejś realizacji, że ktoś sobie po prostu tak ładnie w linii prostej zrobił oświetlenie, takie tuby wystające z sufitu. Mi się to po prostu bardzo <laughs> spodobało. Więc zmiana koncepcji. Więc jak widzicie, tutaj jest zrobiony otwór duży, a tu już jest taki malutki otwór tylko na przewody. A więc będę musiała wybrać takie tuby, które mi zasłonią te otwory. Tu są otwory na tam 7 cm, więc widziałam, że są te tuby takie większe, więc mam nadzieję, że będzie to wystarczające, ponieważ oczywiście Bartek się już śmiał, jak ja to teraz zasłonię. Jak już sobie porobiłam takie otwory, a raptem mi się koncepcja zmieniła. Więc będę musiała kombinować. Jak widać, nie zaszpachlowałam jeszcze wszystkich tutaj wkręcików. Staram się je robić co jakieś 15 cm. Tak widziałam, że wszyscy zalecają. Nie ma znaczenia, czy one się będą mijać przy łączeniach karton gipsu, czy nie. Kwestia jest taka, że powinny one być co te maksimum 15 cm i to będzie wystarczające.
Ale żeby sobie ułatwić to wkręcanie wkrętów, to zanim przymocowałam płyty kartongipsowe, na ścianach zrobiłam kreski. I to są kreski, które mi wskazują środek profila nośnego, czyli tego profila, do którego przykręcone są płyty kartongips. I on jest z jednej strony zaznaczony i z drugiej strony ściany. No i jedni mogą sobie robić to poziomicą, zaznaczać na płytach kartongipsowych, na oko <laughs> próbować trafić, no ale my mamy ten laser, dzięki czemu możemy puścić go w pionowo, żeby nam przechodził przez te linie i wtedy mamy pewność, że tam, gdzie wkręcamy nasze wkręty, tam jest na pewno ten profil. No bo kombinowanie i robienie 15 dziur, no po prostu osłabia płytę, więc lepiej się do tego wcześniej przygotować.